Dzisiaj była ciekawa akcja. Kolega MikroCypka, czyli Claudio Corlon, podjechał na I R L-u pod blok Mammona w Płocku. Spytał się kasjerki w Żabce, czy zna dziadka w jego najnowszym wodzie. Obczaj. Co? Jak to? A weź daj linka do tego. A czemu ten Claudio szuka Mammona? <laughs> Porachunki. Wyrok jest wydany. Yy, mi się wydaje, że tam mm, możliwe, że gdzieś byłby Mammon, bo tam są takie drzewa wysokie, a zawsze te ptaszki słychać u niego. Matko tego debila, chodź.
Dzwońcie, że jesteśmy Mammona.
Może na jego miejscu parkingowym stanęliśmy.
Nie, tam jest dla niepełnosprawnych. Bo podjechał jakiś. No on.
Gangsterka, kebaby, automaty.
On nie wychodzi z domu. A ma prawko czy nie? Widzowie.
Tak, w Płocku są, szukają dziadka. Bo ten Claudio wydał wyrok na niego.
Chuj w tego cypka, no rel.
Ty, idą, idą.
Idę do żabki, do żabki koło domu Mammona. Zapytać, czy kojarzą Mammona.
Idą. Zobaczymy.
On naprawdę Kamil Kowal się nazywa? Kurwa, nie wiem. Nie wiem, czy to dobra opcja, widzowie. Trochę mnie to stresuje. Ściska mnie w kręgu.
<laughs> Ja pierdolę.
Nie wiem, no. Raczej kojarzą, ale wiem. Może nie.
Czekaj, patrzę. Mafioza taki sam. To w ogóle jest taki durny pomysł, kur... że <laughs> najbliżej tam niby gdzie jest Mammon, jadą kur... do żabki i się <laughs> zapytać, czy go kojarzą. <laughs> Do kasjerki. Co to w ogóle za pomysł jest, kur...
Dobra. Yy, ty, nie wiem, czy tamtędy nie byłoby lepiej.
<laughs>
No bo tam trawa jest.
Ja chcę usłyszeć, co się zapytają, kur... Jakie słowa polecą.
Nie, nie wiem, czy nie wywali live.
Bo się <laughs> zesam zaraz ze śmiechu. <laughs>
No chodź po kole, po kole. Po kole chodź, kole.
To nieźle Tubson namówiłeś niepełnosprawnego gościa, żeby podjechał pod dom Mammona, ale w porządku, tym się już ktoś zajmie, bo to może mieć grube, bo za to można mieć grube problemy. Za takie rzeczy pożegnaj się z kontem. A kiedy ja namówiłem, kurwa?
Zapłacisz? Dzień dobry. Yy, mam pytanko. Bo tutaj mój kolega gdzieś mieszka z internetu, zna pani Mammona? Może? Albo Kowala?
Nie.
Nie, nie, nie bardzo. Okej. No to nie bardzo.
Do sklepu dużo ludzi przychodzi, ale tak po tych ksywkach to
A, no, no, rozumiem.
Zdjęcie mu pokazać. <laughs>
niekoniecznie.
A Karasi?
Codziennie, nie?
Do widzenia.
O co chodzi?
I tyle, na razie. Śledztwo dalej trwa. Dalej jest w toku.
Nie idę, bo dziś nie ma dostawy w poniedziałek.
Ale
W poniedziałek dostawa będzie.
Nie drzyj się na mnie.
To nie pier... po trzy razy.
Nie drzyj się na mnie, to ci nie da.
No. No. Tego nie, to nie powtarzaj się po pięć razy.